Halo, halo, dzień dobry wszystkim, z tej strony Atacama, a na Waszych ekranach kolejny vloguj ze stajni. Ja już Ironka wzięłam na lonżę. To będzie taka króciutka lonża, myślę, że wsiądę sobie dzisiaj na stępokusa, zobaczymy, jaki będzie na lonży, bo wczoraj chciałam wsiąść, ale słuchajcie, było bardzo źle. Był bardzo niewybiegany i wolałam nie ryzykować, wiecie, czasami lepiej odpuścić sobie, niż żeby później miało być coś złego. Damy mu troszeczkę większe koło. Tak. Także na razie Ironie sobie idzie. Drepcze sobie, tak? Ironek? Taki dobry koń. Tak, i tam przyjdą pewnie tutaj osoby dzisiaj, bo jest taka godzinka, no, że stajnia, że tak powiem, jest oblegana. Także nie wiem, ile uda mi się nagrać, ale tyle, ile mi się uda, to obiecuję Wam wstawić na kanał, <laughs> bo od nowego roku chciałabym, żeby tutaj regularnie pojawiały się rzeczy. Także no, na razie sobie się stępujemy, nic ciekawego się nie dzieje, trzeba się rozjechać. Uhu. Do stępa, do stępa. Tak. Hop. Hop, hop. Tak. Dobry koń. Tak jest. Super. Hop, hop. Tak. I ho, ho. Do stępa. Prr, prr. Tak. Grzeczny. Super Iron. Hop. Tak. Ekstra koń. Dalej, dalej. Dalej, dalej. Dalej, tak. Dalej. Ho, ho. Do stępa. Pięknie. Chodź. Chodź, chodź. Chodź. Super koń, tak. Tak, czekajcie. Jedną ręką ciężko się nagrywa, ale damy marchewę, tak, bo pięknie dzisiaj pracujemy, tak. Powiedz coś do kamery, Iron. <laughs> Powiedz, jaki jesteś dzisiaj grzeczny, a jaki byłeś wczoraj niegrzeczny. Co? Powiesz? Powiesz? Ojejku, jaka dobra marchewka. Ojejku, jejku. Dobra, teraz w drugą stronę. Tak. To jest nasza gorsza strona, tak w ogóle, <laughs> więc ciężko. Sprawdzimy, no, zobaczymy, jak nam pójdzie. Hop, hop. Tak, ekstra koń. Dalej. I ho, ho. Do stępa. Do stępa. Tak. Uhu.
No i siedzimy. Generalnie to kamera jest troszeczkę tak, o, by musiała być troszkę niżej. Tak. No. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać cokolwiek. <laughs> Jakby co, to następnym razem się poprawię po prostu, bo teraz nie wiem. Stój, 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 stój. Kurde, bo ja nie ubrałam rękawiczki. I tak trochę słabo. Ale to nic. Dobrze, tak. Super koń. Tak. Tak. Dobra, włączyłam sobie muzykę w ogóle na telefonie. Mam nadzieję, że gdzieś tam nie będzie mnie zagłuszać w tym, co mówię, ale ja bardzo lubię jeździć z muzyką. Także no. Jak widzicie, jesteśmy tutaj na hali z Ironem sami. On się tam troszkę gdzieś tam interesuje tym, co się dzieje tam na zewnątrz, ponieważ jest taka godzina, że tam się sporo ludzi kręci. Także tam też na ujeżdżalni jeżdżą sobie. Więc no tak to wygląda. Iron. No i dobra, spróbujemy coś tu popracować troszeczkę. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Bez żadnego kombinowania, bez żadnego, wiecie, tam majsterkowania. Zrobimy sobie tutaj małą woltę w stępie z ładnym zgięciem. Postaramy się. O, pięknie! Jesteśmy ładnie zgięci, w miarę ładnie. No, tam się dzieją rzeczy, Iron, tak. Tam się dzieją super rzeczy. A my tu jedziemy na woltę. I teraz wyjeżdżamy na wprost. O, tak. I teraz jedziemy sobie na wprost. Tam są inne koniki, więc tak jak mówię, tam słychać dźwięki. <coughs> Słychać auto, gdzie jakieś tam jedzie, wiecie, to jest młody koń. On też ma swoje jakieś tam swoje za i przeciw. Możemy troszkę go tutaj podgonić łydeczką, żeby od przodu do tyłu nam poszedł, żeby się tutaj ładnie nam zgrał w rączkach. Tak, żeby chciał nam zaufać na rączce. Ja może jakiejś super, super stabilnej ręki nie mam, to też wiem, że tak szybko nam to nie pójdzie, ale postaram się coś tu zadziałać. Zobaczymy, jak nam będzie szło.
Troszeczkę musimy sobie jeszcze tę wodzę skrócić. I teraz tu kombinujemy, tak? Iron, kombinujemy. Tam nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Tak. Tu, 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 tu. O tak, super koń. No i dobra. Robimy ładnie. Tu, tak. Tak. I idziemy sobie tu troszeczkę. Dzisiaj mamy mały problem. Dobry koń. W ogóle ja nie mówiłam wam, ale kupiłam nowe ogłowie z wędzidłem, bo to nie jest moje. Ej. To nie jest moje, które mamy teraz, a ja będę miała już teraz niedługo swoje. Ej. No i dobra. Także jedziemy. Tak, Ironiu, tak? Tak. Fuh. Nie powiem, dzisiaj trochę mi dał popalić. Się nawet spociłeś trochę. Chodź. Ja bym to posprzątała. Dobra. Witam.
E.